Zastanawialiście się, widzowie, co się dzieje, jak pociąg uderzy w samochód? Tak, ja też się zastanawiałem i dzisiaj wam to pokażę na puszce. Na normalnej puszce. Pociąg hamuje z prędkością, jak zobaczy samochód na przejeździe. Jego hamowanie zajmuje chyba 12 boisk do piłki nożnej, a uderzenie w samochód zajmuje mu tak. I tak samochód może wyglądać. Tak jest uderzenie. 3, 2, 1. A ty, widzu, lajkuj i subuj. To ja pokazuję. 3, 2, 1. Czyli to jest tak. Tak, to się dzieje z metalem. Widzicie, co się dzieje z metalem. To się wtedy dzieje z metalem. Nie? Jeżeli ten pociąg uderzy w samochód. O kurde, kurde. To się dzieje. No. Dosłownie to się dzieje z tym. No. To się mówi. No, z samochodem. Nie zostawiaj, widzu, lajka i suba, jak zobaczysz ten filmik. Bye!